Hejka! Właśnie zmierzam do Grand Central Market, który znajduje się tuż za mną. Powstał on w 1917 roku, czyli w tym roku obchodzi swoją 100. rocznicę. Znajduje się tam jedzenie z całego świata. Jeśli macie ochotę zobaczyć ten odcinek, zapraszam. Kiedy mówiłam z całego świata, nie żartowałam. Można tutaj znaleźć jedzenie z takich państw jak Meksyk, Chiny, Japonia, Salwador i wiele, wiele innych. Tutaj zaczyna się kolejka do Eggslut. Jest to miejsce śniadaniowe. Podobno mają najlepsze kanapki, dlatego linia, kolejka do tego miejsca jest strasznie długa. Zobaczcie sami. No to miłego czekania. Ja postawiłam na jedzenie z Filipin. Tutaj się znajduje ryż, jajko, szczypiorek oraz podobno głowa od świni w kawałkach. Zdecydowałam się też kupić napój Jamajka. To jest słodki napój z nasionami chia, jest bardzo dobry. Ma przypominać w smaku herbatę, no i w sumie też przypomina. Teraz próbuję pupusa, jakoś tak, nie wiem, jak się nazywa. Jedzenie z kraju takiego jak Salwador. Jedna jest z stekiem, druga jest z samym serem tam. I to jest po prostu tortilla i zapiekana w środku z mięsem czy z jakimkolwiek dodatkiem tam chcemy. Tak się prezentuje w środku. To jest po prostu takie ciasto pieczone na takiej blasze. Przepyszne.
Można tutaj kupić praktycznie wszystko. Znajduje się tutaj rzeźnik, sklep z naturalnym jedzeniem, piekarnia, w której możemy kupić różnego rodzaju słodkości. Możemy też kupić sobie piwo, jeśli mamy taką ochotę. A jeśli masz ochotę na coś silniejszego, to możesz tutaj kupić whisky, wódkę, wino, od koloru do wyboru. Niestety nie ma tutaj polskiego jedzenia, ale możemy znaleźć na przykład niemiecki bratwurst. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie kciuki w górę. Zasubskrybujcie mój kanał Calilovelot. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Bye!